Hejka kochani! 2 tygodnie temu nagrałem odcinek o maszynce do strzyżenia Remingtona oraz o paście modelującej włosy Goldwella. Jak prosiliście w komentarzach, nagrałem też dla Was materiał z samego strzyżenia, czyli jak to wygląda w praktyce w moich rękach step by step. Mam nadzieję, że materiał będzie Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, bo daje to olbrzymiego kopa do dalszej twórczości i nie zapomnijcie o komentarzach, bo jestem ciekaw, co sądzicie na temat samodzielnego strzyżenia. Być może ktoś z Was chciałby spróbować, a jeszcze trochę się waha, ale tak jak mówię o tym w materiale, wystarczy po prostu sobie troszeczkę zaufać. Najlepiej spróbować wtedy, kiedy wiecie, że pracujecie przez 2 tygodnie zdalnie, włosy troszeczkę odrosną, nie musicie nigdzie wychodzić, w jakimś czasie takim po prostu niewizytowym. Z każdym strzyżeniem Wasza ręka będzie coraz pewniej wiodła maszynkę po włosach. Prosiliście o film z akcji, no to będzie film z akcji. Zaczynamy. Ja zwykle preferuję zacząć sobie od baczków, bez żadnej nakładki. Tutaj za uchem warto sobie też podgolić. Dobra, drugi. No i dalej bez nakładki jedziemy sobie tutaj około centymetra w górę, dwóch może. Staramy się to robić po prostu symetrycznie z jednej i z drugiej strony. Możemy przejść teraz tył, troszeczkę sobie podgolić od szyi, od tyłu. Weźmy do tego lusterko. Właśnie tak jak mówiłem, na dwa lustra. Musimy jakoś to sobie tutaj ogarnąć. No i spróbujmy teraz chwycić troszeczkę z tyłu, tutaj od dołu. Myślę tak 2-3 cm na tym najniższym ustawieniu. Bierzemy sobie w rękę maszynkę, w drugą rękę lustro. No i trochę trzeba się pogimnastykować. No to jazda.
No i dobra, jakoś to nam tam idzie do przodu. Teraz sobie trochę zwiększymy. O dosłownie jeden ząbek. Podjedziemy trochę w górę. Znowu tutaj może jakieś 3-4 mm. Dobra, tutaj jeszcze na tym najmniejszym ustawieniu trochę za uszami z tyłu. No i teraz zwiększyliśmy sobie znowu jeden tutaj ząbek tą dźwignią i cieniujemy od dołu. No i zwiększamy znowu o jeden ząbek i kontynuujemy. I znowu w górę. Chyba to już będzie ostatnie najwyższe ustawienie. A nie, jeszcze jedno. Dobra. I ostatnie najwyższe ustawienie.
Dobra, może to trochę śmiesznie wygląda teraz, tak jak od rondla cięty, ale zaraz to wszystko wycieniujemy sobie z użyciem nakładek. Mamy tutaj nakładkę, powiedzmy nie 7 mm, a 3 mm. No, gdzie my ją mamy teraz? To się znajdzie. Ciach, ciach, ciach. Dobra, jest trójeczka. Na razie ten tył Wam pokazuję, później przejdziemy do boków. No więc co, biorę sobie trójeczkę i jedziemy. No i sobie zwiększamy tutaj jakieś dwa ząbki. No i co, zwiększamy sobie teraz już o kolejne dwa ząbki i lecimy znowu w górę. Dobra, i na maksa. No i zmieniamy teraz nakładkę na siódemkę. Zmniejszamy znowu stopnie. Tu gdzieś miałem tą siódemeczkę. O, jest siódemka. Dobra. Klik i po sprawie. No i lecimy znowu w górę. Bierzemy lustro. Tylko zaraz, teraz musimy pojechać znowu od najmniejszego ustawienia. Dźwignia w górę na maksa. Dobra. No i teraz sobie zwiększamy o 2. I lecimy śmiało do góry.
Dobra. No i na maksa już teraz. Tutaj te boczki zaraz sobie weźmiemy z przodu już. Ale to jeszcze na razie bez nakładki. Potem sobie tą trójkę wrzucimy, a potem siódemkę z boku. No i lecimy sobie teraz na takim ustawieniu dwa ząbki do góry, boczki. To samo z drugiej. Delikatnie pod kątem, także maszynka jest ustawiona nie tak, tylko troszkę tak. I wtedy właśnie uzyskamy ten efekt, że krócej jest na dole, dłużej na górze. Dobra, zwiększamy sobie znowu o 3 nawet. A tutaj właśnie jeszcze raz poprawmy sobie najniżej. Dobra, teraz użyjemy nakładki. Trójeczkę. To jest trójeczka. Dobra, weźmy tą trójkę na taką dwójkę, na drugi poziom tej dźwigni. Później wszystkie niedoskonałości sobie wyrównamy. Dobra, trochę obniżmy. Czy zwiększmy teraz troszkę.
Staramy się po prostu jakąś taką linię prostą sobie obrać, no i wzdłuż niej wtedy wodzimy ręką. Ja wiem, że to jest takie proste, jak ja to robię setny raz w życiu, ale to jest kwestia właśnie wprawy i trochę zaufania do siebie trzeba mieć. Dobra, założyliśmy sobie teraz siódemkę i tą siódemeczką próbujemy na najwyższym ustawieniu tych ostrzy podciągnąć górę już do takiej linii, którą chcemy mieć po prostu. Dobra, i teraz można troszeczkę sobie zmniejszać i równać. No i dobra, ja widzę tutaj małe takie schodki, więc ja je będę próbował teraz sobie wyrównać trójeczką jeszcze raz. Dobra, trójeczka na najmniejszym ustawieniu tej dźwigni. Dobra. Troszkę zwiększyliśmy. No i teraz możemy przejść jeszcze trochę z tyłu, a potem zajmiemy się górą. Albo nie, wiecie co? Zrobimy najpierw górę już na taką długość 25 z 25 mm i to będzie nasza docelowa wysokość dzisiaj. I potem spróbujemy zrównać to, co nam zostało, tak żeby nie było po prostu widocznych żadnych schodów. Dobra, to jedziemy. Zmieniamy sobie na 25. Bo jak zjedziemy po prostu górę, to będziemy widzieli, ile nam jeszcze brakuje do wyrównania. Zmniejszam sobie, mam tylko 25 i lecimy górę. Tutaj nie ma filozofii, po prostu lecimy. Tutaj nie ma co się spieszyć, pociągamy kilkakrotnie, tak żeby po prostu każdy kosmek włosa, każde ździebełko zostało uchwycone, ponieważ no, ja mam dość gęste włosy i trzeba przejechać kilka razy, żeby to wszystko zostało wyłapane.
No i dobra, mamy już odpowiednią długość. To teraz będziemy się zajmować tutaj cieniowaniem tych skrajnych punktów, czyli gdzie mamy łączenie tej najwyższej siódemki z górą. Czyli spróbujemy sobie też teraz uchwycić tył, wycieniować jeszcze to, co tam odstaje. Z tyłu jeszcze samą górę robimy troszeczkę krócej. No to zależy od waszego kształtu głowy, tak? Ja staram się to zrobić tak, żeby ta głowa nie była aż taka kwadratowa, chociaż ja mam trochę taki łeb geometryczny. No dobra, to jedziemy sobie z tym tyłem teraz. Wróćmy teraz na na przykład 9 mm. Dobra, teraz weźmy sobie większą długość. Dla bezpieczeństwa jakąś dwunastkę. I skrócimy trochę sam czubek. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda. A, nie ma tragedii. Jeszcze ten tył sobie trochę, żeby tych schodków zniwelować troszkę. Cieniujemy. Nie będzie źle. To i tak po umyciu najlepiej patrzeć, bo wtedy włosy inaczej się układają. Teraz są troszkę spuszczone. Dobra, to próbujemy sobie jeszcze wycieniować tył. Samo to łączenie, powiedzmy, bez nakładki, z trójką mniej więcej, żeby to miało jakieś ręce i nogi. Weźmy sobie trójeczkę. O, mam trójeczkę. Dobra. Spróbujmy od najdłuższej.
Dobra. Zobaczę teraz jeszcze tutaj od przodu z tym lusterkiem. Dobra. Trochę zmniejszymy. Dobra. Jeszcze troszkę. Dobra, trochę jeszcze czubek trzeba zjechać tutaj z tyłu, ale to już osiemnastką chyba. Dobra. Powinno być git. Tutaj sobie czubek zrównaliśmy trochę z tyłu. No i na sam koniec, jak już w miarę to wszystko mamy ogarnięte, to jeszcze tylko zebrać sobie tam z szyi to, co zostało na najmniejszym ustawieniu. No i w miarę może być. Ja lecę się wykąpać, ogarnę tutaj trochę, no i pokażę Wam efekt końcowy, jak już użyję wspomnianej w poprzednim odcinku pasty Goldwella. Także do zobaczenia za kilka chwil.
Mam nadzieję, że wyszło dość równo. Jeżeli gdzieś tam widzicie jakieś schody, no cóż, nie zawsze jest idealnie, ale trzeba próbować. Jeżeli nie macie odwagi, po prostu poproście kogoś, żeby to zrobił za Was, ale tym samym obserwujcie ruchy tej osoby. Mam nadzieję, że materiał podobał Wam się. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji, komentarzach. Chętnie wymienię się z Wami jakimiś doświadczeniami. Być może ktoś z Was robi to zupełnie inaczej niż ja. Przedstawiłem to na filmie. Ja starałem się to tak zrobić dość powoli tym razem, no żebyście mogli po prostu step by step uchwycić kolejne kroki. Można zacząć od góry, można zacząć od dołu, jak komu wygodniej. Ja mam taką technikę, że po prostu zaczynam od dołu, później robię górę i zostawiam ten fragment tutaj gdzieś po bokach na dopasowanie, tak by znaleźć się w punkcie wspólnym góry z dołem. Ale tutaj mówię, szkoły są różne, możecie to robić tak jak Wam lepiej, tak jak Wam wygodniej, jeśli jesteście zadowoleni z efektu, bo to jest najważniejsze. Ja osobiście nie wiem, czy mógłbym się ostrzyc w jakikolwiek inny sposób, no bo robię to od lat w ten sam. Jeżeli chcę mieć jakąś wyimaginowaną fryzurę, no to wtedy lepiej jednak pójść do fryzjera. Oni mają to opanowane, ja musiałbym znowu eksperymentować, dlatego stawiam na prostotę i nie wydziwiam tutaj zbytnio, aczkolwiek jak fantazja Was poniesie, no to może będzie to coś naprawdę fascynującego, będziecie z tego zadowoleni, odkryjecie swoje jakieś wewnętrzne talenty. Moim zdaniem nie jest to zbyt trudne, każdy jest w stanie to opanować i tak na dobrą sprawę wystarczy kilka razy spróbować, by przekonać się, że jest to wykonalne jak najbardziej w własnych czterech ścianach. Tymczasem trzymajcie się, pozdrawiam Was ciepło i do następnego. Piona!